Siemanko widzowie, kiedyś dość mocno skrytykowaliście mnie za to, że stwierdziłem w swojej teorii, że to Bonnie został zniszczony przez Montiego, żeby zająć jego miejsce. Przecież oni są przyjaciółmi, tak? No i przeglądając internet, szukając wiadomości, przyznaję się do winy. Tak, jest to mało prawdopodobne. Nawet jest tyle tutaj od internautów wylanej miłości dla Moniego i Montiego, że postawił animację. Dzisiaj jedną z nich obejrzymy, bo dość mocno mnie zaintrygowała, a wiemy, że Grzesiu jest złym człowiekiem, który nawet chciał zniszczyć w jednym z ujęć swojego przyjaciela Freddy'ego, wsadzając go do niszczarki razem z Glamrock Chicą, także nie zostaje nam nic innego, jak tutaj obejrzeć wspólnie ten filmik. Także zapraszam do wspólnego oglądania i zobaczcie. I widzimy to wszystko z innej perspektywy. Monty idzie. Idzie przytulić tylko Grzesia. Grzesiu chce go zniszczyć i czeka go smutny los. Patrzcie, jaki on jest przerażony, ale nadbiega Bonnie. To by mogło się właśnie stać, gdyby Bonnie nie został zniszczony przez Veni. No i zobaczcie. Tylko tak się zachowuje dla własnego przyjaciela. Ta mina Montiego też jest po prostu... Mówi wszystko nam. On nie chciał tego. On zobaczył swojego przyjaciela, który może gdzieś tam przeżył. Może on się cały czas ukrywał. My mieliśmy teorię. No i podzielił Bonnie los Montiego, który miał Monty ponieść. Zobaczcie, jakie to jest druzgocące. A Grzesiu oczywiście. Ej, ja nic nie zrobiłem, ja tutaj robię swoje. Nie przejmujcie się. Monty jest tak zdruzgotany, podejdzie za chwilę właśnie do... Monty jest zdruzgotany, podejdzie do Bonniego. I zobaczcie, jaki to jest smutny finał. Oczywiście link do filmiku zostawiam wam w opisie. On jest zdruzgotany. I jedynie, nawet Veni tutaj jest. I jedynie w tle usłyszymy głos ryczącego Montiego. Myślę, że nie powinno tak się stać. A wy? Dajcie znać, czy chcielibyście więcej, przegląd większej ilości fanowskich animacji. I czy wam się podobał film. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i komentarz oczywiście. Trzymajcie się, pa pa, hej.